Czysta przyjemność od All Foods. Pokrywa trzysta trzydzieści procent dziennego zapotrzebowania na
Eee, na pewno masz uprawnienia lekarskie?
Powiedzmy, ukończyłem weterynarię.
O, weterynarię mówisz. No, to słabo.
A czymże jest człowiek, jeśli nie szczególnym rodzajem zwierzęcia?
To jak to się stało, że weterynarz zajmuje się ludźmi?
A czym mam się zajmować? Zwierząt przecież już nie ma. Z- znaczy paru bogatych ludzi trzyma psy, owszem, ale one są tak nawszczepiane, że to robota dla Reapera. A na farmach wiadomo, mięso rośnie w szalkach.
Chcę skorzystać z twoich usług.
Jestem do twojej dyspozycji, o ile masz pieniądze. Co tym razem?
Nie czekaj, ulepsz się już teraz.
To ja firma Eksplozja smaku!